Obrażenia.
30.
30, ja pierdzielę, 30 tak sra. Ej, chodź, tu się biją.
Tak.
Patrz! Nie no, to jest niemożliwe, nie jakby.
O!
Bułkę zerwał.
No.
Nie, zaspierdalaj ode mnie.
A dobra, tam jest chłop.
O, siema.
O. O Boże, to się... Kiedy... Człowieku, co się dzieje?
Dobra, dostał sraczkę.
Dobra, dobra.
Dobra, ale tamten był hard. Gość tamten był hard.
No czekaj, ty tam no strzelaj się.
No, podjeżdżaj go dołem, podjeżdżaj go dołem. Ja się z nim biję. A spieprza. Jaka walka w ogóle sztucery.
O Boże, to moja jedna...
Dostał 76. Dostał, dostał, zesrał się. Plecy jeszcze mamy.
Dobra, ale...
Znaczy plecy, twoje plecy.
Leży, ale to tam jest ja. Tutaj.
No to plecy. Idę, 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 idę. Ojej, srakę dostajesz.
O.
Uuu, ale dostajesz srakę już. A te emo? Gdzie ten emo? Tu. Pomóż, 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 pomóż. Pomóż mi. Spadam na dół. On tu mnie dojeżdża.
O, super.
O kur... Serio padłeś? Kurde, jaki downy.
Chłop.
Okej, nowy drążek jak okej.
Chyba sobie jaja robisz, o.
Gdzie on jest?
No dobra, a jaki fart.
To są ludzie. Sramy mnie. Spierdalaj ode mnie. No otwieraj te drzwi! Stoi i zastanawia, czy drzwi otworzyć. O, super. Jeden down, bo już mi strzelał jakiś.
O, tam jest.
<laughs> Dostał troszkę.
O kurde, ktoś mi granatami strzela.
Narka.
Kurde.
Pomóż mi!
Co za kot jakiś.
Pomóż mi! Coś tu jest! Nie, jeszcze oprócz ciebie.
Szybko, szybko, szybko. O kurde. Czekałeś to?
On tu jest, on tu jest, on tu jest, on tu jest, on tu jest!
Wiem, wiem, wiem.
Aaaa! No, no, no. Tu jest, tu był.
Co się dzieje?
Był tu. Był tu gdzieś. To tu jest.
O kurde.
Gdzie on? Na górze.
O, leży. Co jest?
Na górze, góra, góra.
A kurde, też leżę.
No nie. Narka.
Dajesz. Ej.
Hejka.
Ej, co ten chłop robi?
Motherfucker. You fucker.
Zobacz, co ten chłop robi.
Nie wiem, co tu się dzieje. Mamo, pomocy. Dobra, koniec. Nie było tu nic.
No poza tym mamy nic.
O, dostałeś?
No kurde.
Nie.
Okej, tamten dostał.
Dobra, 120 dostał.
No. Tamten ja też dostał. Nie, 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 nie leczył się nawet. A, pusaka oberwał, chyba ktoś jest na hita.
Sraj mu, sraj mu, sraj mu, sraj mu. Bo tam wjeżdża mu.
On jest na hita ze wszystkiego, człowieku. O.
Dobra, leży. To chodź, cofaj, cofaj, cofaj.
Tak, patrz, samochodem jadą. O kurde.
<laughs> Dostał, leży!
Dostał ty, kurde.
No ślepo dostał, człowieku.
Dostał. No tak. Dostał raz. Ma biało już.
Dobra, leży. Wywaliło go w kosmos.
A te heavy to są coś pięknego.
No, heavy to jest jednak, to jest zajebista rzecz. Nie ma lepszej rzeczy niż heavy. To mi nie powiesz, że nie. Co to tańczę? To jest taniec radości i szczęścia. Ej, to no.
Co w ogóle, człowieku?
Górka, górka, chodź na może na górkę, górkę.
Nie, helikoptery nawet są!
Co? Co jest?
No be, to jest przesada już. Patrz, on tam...
Aj, nie dostał, nie dostał.
Dostał!
O, dobra, dostał od ciebie. Kurde.
O kurde.
Plecy mamy jakby coś chyba jeszcze.
Leży tamten jeden.
Plecy!
O, no super, teraz się zjaram się już.
Plecy, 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 uważaj.
Ja się zjaram tutaj, no kurwa!
No kurde, wypuść mnie, no co ty robisz? Odejdź! Kurde, to jest pojebane, co tu się dzieje. Jakim cudem metal się pali, co? To jest bardzo ciekawe.
No nie, no to już...
Ja cię niestety nie odratuję teraz, kumplu, ale...
To już jest tak koniec, bo... Czekaj, czy tak działa? No i tak działa, no to jest ta gra zjebana jest.
O, dzięki w sumie za popchnięcie mnie.
Co się w ogóle dzieje?
Co się pali? Siema. Mogę wejść? Nie mogę? Dlaczego?
O co tu chodzi? Co to w ogóle pali? Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Kurde, no już miał tak biało, kurde. Ajajaj.
Co się dzieje u mnie? Nie mam pompy, a jestem na blisko z gościem. To jest ciekawe dosyć. Fight, no.
Kurde, czołg mnie dojeżdża. A ty leżysz już.
Dobra. Co to było?
Co się w ogóle tu stało?
Nie wiem, w ogóle jakąś pompę na daleko walną. Może.
Helikopterów już nie mogę wytłumaczyć, no. Albo nie mogę też wytłumaczyć tego, że chłop mi wylądował i zajebał mi broń. I to by było tyle z mojej gierki.
Kocham tą broń. Totalnie ją kocham dzisiaj. Idę po ciebie już. Aha. No nie. Ja ci zaraz dobiję się, ty kurde. O!
Ja pompy nie mam. W ogóle. O super, no.
Nalot, nalot, nalot. Wywalaj stąd! Fuck it!
Fuck it. Is it?
Się sra gdzieś.
O tu.
Jest tu.
No nie.
Dobra, leży. Ło! Żegnam pana. Człowieku, ja jestem już trupem, nie?
Aha, bo chłop się może bronić.
No właśnie.
Bronić się tym mieczem przed tymi atakami. No to nie, no to świetna gra.
No.
To bo leżą jakoś. Ej, ej. Chyba jakimś cudem leżą.
Pomóż mi!
O, kolejny idzie. Okej, leży.
O, korona.
O nie, jeszcze kolejny. Oho!
Help me.
Czekaj, bo ja tu robię pięciu gości. Zrobiłem. Szósty do mnie idzie. No chodź, wychyl. To leży, jeszcze jeden.
Ja nie żyję.
Co tu się dzieje?
Strasznie mu daj. No niech się odpalił. Powinniśmy najazd im zrobić.
Hej, jestem mogę.
Chodź, wjeżdżamy tam, dawaj. Chuj, że nie w strefie. I tak prędzej czy później zdechniemy. Tylko ostrożnie, bo to są... Powoli, powoli. O, są tu, dobra, wyszli.
No nie, no jest niemożliwe, nie, on sra. Autystykiem, no to bardzo...
No ta, on ma też tego autystyka jebanego. Gdzie on w ogóle jest już teraz?
Nie wiem, on sra skądś. On sra wszystko. Taką autystyka, nie? Patrz, co tam się dzieje.
Dobra, leży jeden.
Dobra, idę po drugiego.
Dobra, drugi mnie strano z tego autystyka, no i mnie zesra, no.
Gdzie on jest?
Tutaj.
Nie, no patrz, jak on sra. No Jezu, chyba sobie jaja robisz.
Tutaj.
Mhm, ja z PM-em. Pompa tu jest chyba. O, oczywiście, że tak. To już mogę iść na bój, podbój świata. Gdzie on jest? Był tu? Jest. No jesteś pojebani chyba jesteś. Okej, okej. Ale mam super interes.
To słyszę ci przecież.
Ja opóźnienie. Uuu. Dobra, chodź do lobby na razie. Okej.
Idzie tu.
Idę, no nie mam szans, bo zostaw.
Kurwa.
A, moje plec. Od tego śmiechu mnie tak plec napieprzają, nie? Prawda. Na rowerze się wywalił na prostej trasie. Ojeju. To jest. No weź tu wskocz. No gorzej się czujesz. Jakaś beczka.
Nie no, fioletowa snajpa.
Normalnie beczka, beczka.
I mam ten... To z tego, że jest fioletowa, jak na początku to jest gówno.
Już fajerwerki puszcza.
No to już po mnie, wiesz o tym.
Uuu, autystiko.
Zdaję sobie z tego sprawę.
Pompos autystiko.
Jest już po mnie.
No. O, ktoś sra.
Dobra, skillofowany został chłop.
O. Maniek toksik. No was pojebało.
Dawaj mi tą pompę.
Oni mi tu zrobili nalot, człowieku, to nie jest śmieszne. To naprawdę jest śmieszne. O Jezu. What the fuck? Pomóż mi, no, bo to ja zaraz się wkurzę, nie? Jakiś anime mnie napieprza. Nie, no weź.
Co to za Naruto jakiś?
Dzięki, bo mamy jeszcze plecy, wiesz?
Siema Naruto. O!
Plecy.
Aha. Snajpę dostałem.
Tam ty leżysz już.
No i chuj tobie napierdalasz, no Boże święty.
<laughs> Czekaj, tu kampię i zaraz wyskoczę z PM-em.
A to widziałeś tam, że się na niego gapiła, on strzela dalej we mnie.
Tak jest.
Pierdolę.
Sraczka? Gratulacje.
Jak się bawicie? Oho, ninja. Ninjago.
Strzela do mnie. Ale jak to jest możliwe, ty mi powiedz.
<laughs> Haha, dobre.
Plecy masz, plecy masz, plecy masz.
Raz. Raz mnie jebnął. Dwa razy mnie jebnął.
Tylko spróbuj.
O ty.
Kurwa!
Ile? Trzy razy? Trzy razy mi walnął chyba, nie? Trzy razy takiego. Dobra. On jest.
Tam widzę wodzika. Rozjechany prawie został.
Dobra, leży. Tu gdzieś kolega jego. Gdzieś jest. Skądś strzela.
Pa jaka wieża Eiffla. Hej, hej, ja się już budować nie potrafię.
Ojej, to już koniec.
Ja nie wiem, to budowanie to mnie wnerwia.
Co jest? Kurwa, farsiarz jebany.
No chyba nie no, ja nie lubię tej gry. Jebać matę.
Chuju mały.
Super, chłop mnie tam
Gdzie ten autystyk?
zesprejował. No tu siedzi.
Gdzie on jest? A tu!
No. Patrz, widzisz? No.